Tatuaż nie jest tylko obrazkiem. Tatuaż jest kulturą tworzoną przez ludzi od wielu, wielu lat na całym świecie.
Czuję, że tatuaż to nie jest tylko i wyłącznie dziaranie czegoś na skórze, tylko że to jest jakby tworzenie sztuki, to jest wyraz artystyczny, to jest dla mnie tożsamość, to jest w sumie coś, co składa się na moją osobę.
Pozwalają mi łączyć pasję do tworzenia z pracą. Są niesamowitą lekcją bycia sobą i nieulegania naciskom z zewnątrz.
Pracowałam w wielu branżach, ale dopiero teraz czuję, że trafiłam na ludzi, z którymi naprawdę dobrze mi się pracuje, bo przychodzą do mnie z zaufaniem i ze swoją wizją.
Cześć, jestem Candy, zajmuję się tatuażem już od dwunastu lat. Prowadzę swoje studio, Influence.
Cześć, jestem Iza. Możecie mnie znać jako Pabian Tattoo.
Cześć, jestem Max. Na Instagramie możecie mnie znać jako Max Pepoch.
I to jest to,
Czym jest dla mnie tatuaż?
Tatuaże są całym moim życiem.